Z tej strony Artur i przez przypadek nie nagraliśmy, jak bijam 5000 pucharków. Dlatego dzisiaj będzie opening i ja sobie będę miał osobę, którą najnowszą dostałem ostatnio.
A ja najlepszą.
Najszybciej.
A ja najlepszą.
Dostałem najszybciej Bibi i to jest mój jedyny epicki, nie ma żadnych mitycznych i legendarnych, to znaczy, że jestem słaby. Ale mam dzisiaj Megabox, mój trzeci w życiu i zagramy sobie jedno duo, będzie to Otwórz i graj z ostatnią skrzyneczką z tych mniejszych. Oczywiście otwieramy te mniejsze skrzynki, bo raczej tutaj i tak nic nie wypadnie. Może wolniej, żebyście widzieli Darynita,
Czyli ty...
Bulbo. I teraz takie jakie karty nam wlecą, będziemy grać Otwórz i graj. Zapożyczyłem to od takiego youtubera Kremola. Nie wiem, czy go znacie. Ale Citrox mu też ukradł tą serię, tak jak można powiedzieć, więc od nich dwóch wziąłem serię. Czyli będziemy musieli grać Tikiem, Mantika.
To ty?
A, czyli przegraliśmy. A ty Darylem.
Akurat dobrze nim gram.
Ja biorę Tika, a ty Daryla.
Okej.
Czyli prawdopodobnie widzicie, jak będę miał 4990, będę miał mało już pucharków, bo z Mateuszem to ciągle przegrywamy.
Chyba z tobą.
Nie, z Mateuszem.
Z Arturem, bo nawet nie umie grać.
Nieprawda. A kto ma 5000 pucharków?
Ty dlatego, że ciągle grasz z Farelem.
Nie. Nie gram z Farelem. Przecież nawet jego klan jest od tam 11 czy coś tysięcy pucharków. 11 tysięcy, coś takiego, nie? Jak widzicie zaawansowaną grę Tikiem, to dobrze. Tam jest Daryl. Coś mi się laguje.
Zginąłem, lepiej uciekaj.
A. Ja to mam mało HP. Fuck, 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 fuck. Mamy deda, mamy deda. Ma ult, ona ma ulta, więc mamy deda. Czwarte miejsce było. Czwarta ranga. Jest dobrze. -2. Ale to było to już i tak otwórz i graj, więc...
Nie.
Pierwszy raz gramy otwórz i graj.
To weź teraz.
Teraz otwieram Big Boxa, to są większe szanse na to, że coś mi wydropi, ale i tak nic nie wydropi. Pam! Wydropiła mi Pam! Pam mi wydropiła! Wydropiła mi Pam! Ja cię! Wydropiła mi Pam. Jeszcze Big Boxa dzisiaj otwieramy.
Otwierasz już?
Ja cię, czy będzie 6 kart? Czy będzie 6 kart? Do 3 razy sztuka, to jest mój trzeci w życiu, nie?
5, dobra. Czyli teraz dostajemy punkty do Daryla 12, do Poco 14, do Bo 32, do Rosy 50, do Broka 52, dwa tikety i 3 gemy.
Ile masz już kemów?
Wydropiłem Pam. I tak, mam to gdzieś, że otworzyłem Megaboxa. Wydropiłem Pam z Big Boxa. Ja cię, mój drugi epicki. Ja to jednak mam szczęście. Pam jest OP.
Gramy się z najsłabszymi zadymiarzami.
Więc to tyle w tym odcinku.